Cześć! Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam podać sposób, na którego na pewno wiele, wiele osób się naszukało na YouTubach i innych tego typu <laughs> serwisach, a na pewno szukają takich rozwiązań osoby, które zakupiły telefon Huawei bez usług Google'a. Jest kilka modeli takich telefonów i sami wiecie, że no jednak funkcjonowanie bez tych usług jest dość utrudnione, szczególnie jeśli ważne jest dla nas płacenie telefonem zamiast kartą płatniczą, czy nie wiem, aplikacje, gry i inne tego typu rzeczy. Było już do tej pory kilka sposobów, bo oczywiście nie jest to nic nowego, które pozwalały na instalację usług Google'a w telefonach, które tej opcji nie miały oryginalnie. Natomiast za każdym razem, kiedy takie sposoby pojawiały się gdzieś dostępne, to po kilku dniach stawały się nieaktualne i nowe osoby, które chciały po prostu sobie takie usługi zainstalować, no już były bez narzędzi. Jest mnóstwo plików do pobrania, które mają pomóc przy instalacji tego typu oprogramowania, obejście tych zabezpieczeń Huawei i no nie wszystkie niestety działają. Tak naprawdę w tym momencie, z tego co sprawdziłam, nie działa chyba żadna z takich metod. Natomiast ja troszeczkę to obeszłam i stwierdziłam, że no rozwiązanie musi się znaleźć i rzeczywiście się znalazło. Jest to instalacja na Waszym telefonie tak zwanej maszyny wirtualnej. Powoduje to, że Wasz telefon jest wyposażony w tak jakby drugi telefon wirtualny, na którym możecie sobie bez problemu zainstalować usługi Google. Jest to zupełnie bezproblematyczne, zajmuje dosłownie kilka minut. Pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Mam nadzieję, że zrobię to na tyle dokładnie i czytelnie, że nie będzie to dla Was żadnym problemem. Słuchajcie, wchodzicie sobie w przeglądareczkę swojego telefonu, wpisujecie w adres wyszukiwarki vmos.com. Nie wiem, jak się czyta, ja nazywam to VMOS, aczkolwiek wolę tego nie przeinaczać na swoje, ponieważ na przykład śmiesznie czasami wychodzi, na przykład korzystamy często z serwerów QNAP, których część oznaczenia składa się z liter Q, T, S. Więc dam Wam teraz chwilkę, żebyście sobie w myślach przeczytali ten skrót <laughs> i zobaczyli, jak to brzmi.
No, to już pewnie wiecie, <laughs> że bywa śmiesznie. Wracając do tematu, wpisujecie sobie w wyszukiwarkę vmos.com, klikacie, zatwierdzacie i pokazuje się stronka z pięknym niebieskim tłem. Klikamy pobierz wersję Pro. Pobieramy sobie taką wersję Pro na swój telefon. Czekamy chwileczkę, aż ona się pobierze. Ona nie zajmuje wiele miejsca, więc nie pobiera się jakoś strasznie długo. Otwieramy ją i klikamy zainstaluj. Otwieramy sobie aplikację, akceptujemy warunki. Tutaj mamy takie ekrany powitalne i klikamy sobie tutaj na dole Enter VMOS Pro. Klikamy tutaj autoryzację i przechodzimy do konfiguracji. Tutaj mamy ważny taki suwaczek, żeby wyświetlać tą aplikację nad innymi. Cofamy sobie strzałeczką i zezwalamy aplikacji na dostęp do danych. Tutaj mamy do wyboru, czy jesteśmy starymi wyjadaczami, czy jesteśmy jeszcze trochę zieloni. Ja sobie klikam, że jestem zielona. I teraz czekamy, aż tutaj program dokona konfiguracji. Czekamy sobie, czekamy, to wszystko trwa dosłownie, dosłownie chwilkę. Tutaj znów instaluje nam aplikacja jakieś składniki, więc czekamy cierpliwie. Tak naprawdę tutaj najdłużej, najwięcej czasu zajmuje nam oczekiwanie na to, aż aplikacja się zainstaluje, bo cała reszta jest po prostu bajecznie prosta. Naprawdę, w porównaniu do tych sposobów na instalację Google'a, które widziałam wcześniej, to tutaj to jest po prostu buła z masłem i naprawdę jest to w stanie zrobić każdy. Pokazuje nam się tutaj, zobaczcie, taki ekran bardzo analogiczny z tym, co mamy na swoim telefonie. Oczywiście mamy tu troszeczkę takich azjatyckich krzaczków, ale pamiętajmy, że tej wirtualnej maszyny nie używamy do korzystania na co dzień z telefonu, tylko po prostu jest ona po to, żebyśmy mogli sobie ściągnąć aplikacje Google'a, które są już w naszym ojczystym języku. Także w ogóle nam to nie przeszkadza. Tutaj z boku mamy taką ikonkę takiego, o, tutaj widoczny taki niebieskie kwadraciki. Klikamy. Mamy settings, ustawienia. Klikamy sobie w ustawienia i zobaczcie, Google Services, pyk.
Otwieramy sobie to. No tutaj oczywiście mamy wcześniej wspomniane krzaczki, literki, nie wiem, czy to jest język chiński, japoński, czy jaki. W każdym razie no jest to na tyle intuicyjne, że nie przeszkadza nam to zatwierdzić instalacji. Wychodzimy sobie, albo nie, jeszcze nie wychodzimy, tutaj jeszcze powinniśmy ustawić jedną rzecz. Zaraz sobie zobaczymy, bo też nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. Tutaj. O, czyli klikamy sobie Authority Management, Background Keep Alive. To sobie ustawiamy, zezwalamy. OK. To jest podtrzymywanie połączenia w tle, jest to dość ważne w tym wypadku. Tutaj oczywiście mamy inną strefę czasową ustawioną, inną godzinę, to wszystko jest do zmiany. Ale co teraz? Ściągnęliśmy aplikację. W ustawieniach otworzyliśmy sobie usługi Google'a, ale teraz ich nie widzimy, tak? Musimy jeszcze raz wejść sobie w ustawienia i wyłączamy tą wirtualną maszynę. Ona się nam tutaj wyłącza. Włączamy ją z powrotem tutaj tym przyciskiem, takim playem. Widzimy, że znów się bootuje. Czekamy cierpliwie, bo jest to dość ważne. Bez tego niestety nie wejdziemy. I zobaczcie, tada, mamy sklep Play. No oczywiście na telefon bez usług Google'a też jesteśmy w stanie ściągnąć sklep Play, tylko że on wtedy nie działa. A tutaj zobaczcie, wchodzimy sobie, mamy normalnie wszystko tak jak w oryginalnym sklepie Play. Ja tutaj nie będę się już logować, bo każdy z Was wie, jak to zrobić. Jeśli nie, to tutaj można sobie spokojnie tych filmów instruktażowych znaleźć na YouTubie całe mnóstwo. Ale sklep Play mamy, jest przetestowany, działa, ściągają się aplikacje, te aplikacje działają, one są później instalowane tutaj na tym pulpicie. Natomiast wykorzystują zasoby pamięci Waszego telefonu. Nie ma żadnego problemu z tym, żeby z nich korzystać bezawaryjnie. No moim zdaniem jest to super proste rozwiązanie w porównaniu do tego, co było wcześniej i jak to wyglądało. Taką wirtualną maszynę możecie sobie minimalizować. O, proszę bardzo. Pyk. Tutaj naciskamy sobie kółeczko, wracamy do swojego pulpitu. Jeśli widzicie tutaj, o, mamy taki ten bąbelek z kwadracikami. Jeśli chcemy powrócić do naszej maszyny wirtualnej, to oczywiście możemy sobie w każdej chwili wrócić. Klikamy, pach, jesteśmy z powrotem na naszej wirtualnej maszynie. To jest też dobre rozwiązanie, jeśli chcemy na przykład mieć osobne zasoby telefonu firmowego na przykład i telefonu prywatnego. Wtedy taką maszynę wirtualną też możemy sobie wykorzystać.
No ale co? To chyba wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że się to przyda, bo z tego co wiem, no to właśnie i dla mnie było to problematyczne. Moje dzieciąteczko ma telefon bez usług Google'a i już chciało właśnie zmieniać telefon na inny, <laughs> ale czego się nie robi, żeby nie kupić nowego telefonu. <laughs> Nawet znajduje się rozwiązanie na takie historie. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że niedługo znów z jakąś ciekawostką się pojawię tutaj na swoim profilu. Śledźcie. Myślę, że same przydatne rzeczy tutaj się pojawiają. <laughs> Cześć!